Witam Was na dzisiejszym odcinku, z tej strony Katron. Dzisiaj chcę Wam pokazać, znaczy pokazać, jak wygląda moje konto. Teraz już mam prawie wszystkich zadymiarzy, ale nie dzisiaj nie będziemy robić tego kontentu. Dzisiaj sobie e, za te punkty śmieszne, tak jak wcześniej opisywałem, będziemy kupowali skina. No, mamy dwa takie skiny. Mamy Penny, Penny, mroczny króliczek albo złoty mechabu. Do jednego no nie wystarcza mi ze względu na to, że brakuje mi jeszcze tylko czterdzieści, czterdzieści, nie, trzydzieści dziewięć tysięcy tych żetonów, gwiezdnych punktów. No to stwierdziłem, że sobie będzie, zna, znaczy yy, kupię tego skina po prostu dla was, żeby po prostu mieć tak w tej kolekcji, bo za gemy to bardziej to mi się opłaca kupić sobie jakiego, jakiś bardziej karnecik czy coś, żeby mieć te większe szanse na fajne skiny. No tutaj mam takiego zadymiarza nowego. Może postaram się yy, zrobić odcinek, yy, co wprowadza ta, ten nowy sezon, a ja bez, yy, bez yy, dłuższego gadania yy, kupujemy skina Mroczny Penny. Przybranie zawiera, może wam też przeczytać, specjalny model zadymiarza i specjalną teksturę. I kupujemy gwiezdne przebranie. No i w taki sposób w, z y, jedenastu tysięcy y, zostało nam zaledwie tylko tysiąc. Co mogę powiedzieć? Ten skin nawet fajny jest. Tylko muszę teraz znaleźć Penny, bo mam gdzieś na plus pięćset. O, tu jest. I mam wreszcie przebranie do Penny. Tak oto się prezentuje. No, znaczy tak, wziąć. Czy tak, to, wybierz, to, to, to. Arena treningowa. Pokażę wam, bo nie chce mi się grać, bo stracę pucharki, więc a tak to pokażę, jak wygląda to działko, jak to wygląda, jakie ma specjalne efekty. Tak widzicie, się prezentuje ten strzał. Yy, tutaj teraz tak, zobaczymy, jak to wygląda.
Witam Was w szybkim odcinku. To będzie w odcinek w odcinku.
E, nie najgorszy. Tak właśnie wygląda. No i to byłoby de facto na tyle, więc co mogę poradzić? Nawet fajny skin. My sobie... O. No tak.
I tym bombastycznym akcentem kończymy ten odcinek. Do następnego. Pozdrawiam. Znaczy na razie albo elo.